Siema, to ja dzisiaj Kupson w odcinku. Dzisiaj będziemy nagrywali odcinek o Minecrafcie po polsku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie liczę na łapki w górę, subskrybowanie, wyświetlenia, abyście ogólnie coś dali. Yy, I tak propos, jeśli byście mogli, to dajcie łapę w górę. Wcześniejsze dwa odcinki już nagrywałem, ale pisaliście w komentarzach, że nie podoba wam się, czy coś, dlatego dzisiaj spróbuję zrobić taki lepszy odcinek i mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest mojego kolegi serwer oczywiście. Chciałbym następny serwer swój zrobić, albo nie wiem, wejść na jakiś inny. Mm, ale póki na razie jesteśmy, to nie będę was zanudzał samym gadaniem, tylko słuchajmy i grajmy. Same baśki chodzą. No ile tych szkieletów? Za dużo, za dużo tu basiaczek chodzi. Do mnie nie, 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 nie. O, ty też zapiszę. Dzięki teraz. No chodź na klepę. No nie żarty jakieś. Widzicie to samo co ja? Czy mi się zdaje, czy tam ktoś zbudował sachatę? Dziwne. Szkoda, że nie mam żadnego uzbrojenia, bo bym lepiej podszedł. Co to? Eno. Co to może? A pułapkę chcieli zrobić. Nie, nie nabiorę się. Jest tu dzisiaj jakieś wejście? What the what the what? What the fuck? Co to jest? Co to jest? Skąd to się bierze?
Co to jest? Ty mały cośku. Ała! A tu są drzwi. Ała! A głodny! Jest tu coś do żarcia? Secik. Ała, steki, steszki. O ludzie, co tu się dzieje? Ktoś tu musi być na serio bogaty. Tylko zastanawiam mnie, kto, kto mógł zostawić tutaj taki fajrancik. Jeden, dwa, trzy, no cztery staki diamentów i żartujecie, no. Z koksami to oni sobie już trochę przesadzili. Złote jabłka. Pójdę tu jeszcze to zbadać, skąd to się brało. Eee, lol. Tu będę musiał to zakopać. Ej no, w ścianie utknąłem. Mm. Ciekawe, a to co to? Oho. Nie, to może później. Ma tu jakiś typek klocki? Tylko dlaczego oni mm, tak to zostawili? Może nie wiem, poszli gdzieś? Póki co na razie zostawię to w spokoju. Będę miał to na oku, bo później się zastanawiam, że przyjdą, stracę te różne rzeczy, albo nie wiem, w pułapkę wpadnę i... A raczej tego nie będę chciał. Nie no. Nie, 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 nie. Nie, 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 ja to nie, nie będę. Nie mam bipa. Bajorko. O ty. To będzie kanapka. To tylko rozwal. Albo nie.
A, dobra, czekajcie. Czy tam przypadkiem nie był ten diamentowy kilof? Zaraz zobaczę. Ziemia mi niepotrzebna. Na sam początek gry takie ity, no ja nie mogę, no. Ludzie to powinni się tylko cieszyć. A te skrzynki? O, jak ładnie. A może w tej to samo? Nie, tu były te oko kresu, strzały. O, kilof się znalazł. No jak na zawołanie. A jest tu gdzieś jeszcze jedna wełna? No i łóżeczko jest gites. Może to tu zrobimy. No wiem, wiem. No tylko nie mówcie, że to coś pochodni nie. Fajnie. Jedną pochodnią będę się bronił. No, no. Ja się zaczynam bać. Tam może później wejdę. To jest mega! Kto zrobił tego serwa? Mm. A, mm. Pójdę poszukać gdzieś węgla. No i mam na zawołanie węgiel. Mm, no ile tego jest? No nie mówcie, że trzy. Nie, pójdę na chatę. Tam był chyba trochę węgla, to i tam sobie pokopię i tu. Tam, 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 tam. O! Dzięki Bogu da się stawiać te skrzynki. Tak zwane, czekaj, cesty, czasy, coś takiego. Dobra, mam trochę patyków? Mam. Yy. Drzwi zamknę. Nie. Dobra, powolutku. Powolutku. Ocio! Tu chyba końca nie ma. Powolutku. I tyle strachu do jakiegoś koreczka.
Ale tam skakać raczej nie będę. To, to może być płytka naciskowa. Nie, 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 nie wchodzę, nie wchodzę w to. Aż taki to ja nie jestem. Słyszeliście otwieranie drzwi? Ktoś pewnie siedzi. Może tu? Nie, tu. Brać cenne rzeczy i się wynosić. Jedzonko. No dobra, zrobi się. Dzisiaj będzie taki króciutki odcinek. Za bardzo dzisiaj jestem zmęczony. Może jutro, jak się wyśpię, nakręcę parę odcinków. Lepiej będę się czuł. Póki co nie, nie wierzcie mi na słowo, bo jestem mega zmęczony. Niedawno y, przyjechałem z tego, z Gdańska i zmęczony byłem, bo tam widziałem innych youtuberów, jak y, na przykład, nie wiem, Polskiego Pingwina, Mandzio, albo nie wiem. Dlatego na dzisiaj to już będzie koniec mojego odcineczka. Jeśli wam się spodobał, spodobał, to dajcie łapkę w górę, dajcie wyświetlenie i subskrybujcie. A póki co idę spać. Cześć.